W Zamku Sieleckim już kolejna wystawa. Wystawa ciekawa.
Jak najbardziej jest to trzecia z cyklu Sosnowieckie Sacrum. Tym razem prezentujemy historię Kościoła Rzymskokatolickiego na sosnowieckiej ziemi.
Jakie materiały zostały tutaj zgromadzone?
Powiem różne, ponieważ mamy współczesne zdjęcia, które wykonywaliśmy w kościele Świętej Barbary, Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, w Katedrze Sosnowieckiej. Mamy zdjęcia, które udało mi się wypożyczyć na przykład od księdza Mariusza Trąby. Chciałam, żeby materiał był różnorodny, przedstawiał dzieje Kościoła tutaj na terenach właśnie sosnowieckich. Jaki był początek, jak to się zaczęło, jak pierwsze świątynie powstały, z jakimi trudnościami wtedy musieli się zmagać, jak również zaznaczyć takie najważniejsze wydarzenia właśnie dla Kościoła katolickiego tutaj na terenie Sosnowca. Chociażby 1992 rok, powstanie diecezji tutaj, a więc Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny jako właśnie nasza katedra, a więc dom biskupa całej diecezji i tego typu właśnie przeróżne informacje. Mam nadzieję, że jest ciekawa ta wystawa, ponieważ prezentujemy współczesne zdjęcia, jak również zdjęcia archiwalne, pocztówki z początku wieku prezentujące sosnowieckie świątynie. Oczywiście nie ma tutaj szczegółowych informacji o wszystkich świątyniach, przede wszystkim o katedrze sosnowieckiej, kościółku kolejowym, jak również tutaj naszych świątyniach na Sielcu, ze względu na bliskie sąsiedztwo z Zamkiem Sieleckim, o kościele Świętej Barbary, jak również Niepokalanego Poczęcia.
Jako kurator wystawy, jak Pani uważa, czy ta tematyka religijna jest mieszkańcom Sosnowca bliska?
Myślę, że jak najbardziej. Ten cykl, który prezentujemy, to właśnie pokazanie tej wielokulturowej mozaiki tutaj tych ziem. My wszyscy różne wyznania, tutaj mam na myśli, splataliśmy się ze sobą i mniej więcej to wszystko rodziło się w tym samym czasie. I myślę, że to jest niezmiernie ciekawe, kiedy możemy właśnie zobaczyć i takie zabytkowe ornaty, których w tym momencie już bardzo często ksiądz nie zakłada, kiedy właśnie odprawiana jest msza święta, czy właśnie naczynia liturgiczne, czy relikwiarze, które tak na co dzień nie są eksponowane właśnie w kościele, aby zobaczyć ogrom, bogactwo właśnie całej tematyki, bo to nie jest tylko właśnie to, co na co dzień możemy zobaczyć, jak również właśnie cały kontekst, cała właśnie historia, jak się to tutaj u nas kształtowało, co właśnie ważne było dla tych terenów. Jak również w tym momencie, idąc do kościoła Świętej Barbary w Sosnowcu, nie zobaczymy przepięknych malowideł, które znajdowały się na suficie, na sklepieniu, natomiast na naszej wystawie jeszcze można je zobaczyć. W wystawie Sosnowieckie Sacrum Kościół Rzymskokatolicki towarzyszą wykłady. Będą trzy. Pierwszy odbędzie się 4 Września o godzinie 17, drugi 18 września o tej samej godzinie, a trzeci 2 października. Będzie to tematyka związana z taką ludową religijnością, z kościelnymi właśnie praktykami, jeżeli chodzi o różnego rodzaju nasze święta doroczne, jak również siostra Bogdana Bartok z Zakonu Karmelitanek Sosnowca wygłosi dla nas referat o Teresie Kierocińskiej.
Wystawę Sosnowieckie Sacrum można zwiedzać w Centrum Sztuki do 17 października. Serdecznie zapraszamy.